To the scent, the hunt is my muse, a means to an end, this path that I choose. Lost and aloof are the loves of my past. Wake the white wolf, remembrance at last.
Cześć, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam. Idziemy do barona porozmawiać na temat jego rodziny. Dużo się dowiedzieliśmy u rybaka w chacie. To, że ją bił, to nawet i wiedziałem wcześniej. Gdzie ty jesteś, panie baron? Yy, czyżbym ja w ogóle niepotrzebnie tu wchodził?
Kurwa!
Co jest?
Wiedźminie, pozwól na moment.
No co jest, o co chodzi?
O co chodzi?
Co wyście robili z baronem w tę noc, gdy kazał się wszystkim w domach pozamykać?
Musisz o to spytać barona. Gdzie on jest?
Cały czas siedzi w ogrodzie.
Pijany?
Nie, nic nie je, nic nie pije, tylko tam siedzi.
Aha.
Ależ mam kaca.
Gdzie on tutaj siedzi? Tutaj sobie siedzi chłopaczyna.
Tu jesteś.
Widzisz te malwy? Te fioletowe. Sprowadziłem je z Nazairu. Anna przeczytała jakieś opowiadanie i koniecznie chciała takie mieć. Godzinami się nimi zajmowała. A jaka była wtedy szczęśliwa. A tamte, takie postrzępione. W Zerrikanii nazywają je rajskimi ptakami, ale Tamara mówiła rajskie smoki. Uwielbiała je. Szkoda, że nigdy nie dowiem się, które najbardziej podobałyby się Dei. Ale dobrze przynajmniej mieć świadomość, że jej duch jest teraz wolny.
No dobra.
Mam informację o twojej rodzinie.
Dowiedziałeś się czegoś? Chodźmy do środka, trochę tu chłodno.
No już byłem w środku. Aż się musiałem cofnąć, bo źle wszedłem.
Masz coś nowego?
Twoja córka jest w Oxenfurcie.
Co takiego? Wszystko z nią w porządku, jest zdrowa, bezpieczna. Czemu jej nie przywiozłeś?
Bo jeszcze tam nie byłem.
Nigdy nie powiedziałem, że to zrobię.
Skąd wiesz, że wszystko u niej dobrze? Widziałeś ją chociaż?
Nie, ale rozmawiałem z człowiekiem, który pomógł jej uciec i się nią zaopiekował. Tamara jest cała i zdrowa. Z tego co wiem, wcale nie ma ochoty do ciebie wracać.
Nie wierzę słowom jakiegoś wieśniaka, czy ktokolwiek jej tam pomagał. Muszę wiedzieć na pewno, że nic jej nie jest. Jedź do niej. Sprawdź na własne oczy, czy jest bezpieczna. Nikomu innemu nie uwierzę.
No co, zgoda, pojadę, nie ma mowy i co wtedy się stanie? No dobra, pojadę.
Tyle mogę dla ciebie zrobić.
Dzięki. Masz tu na zachętę. I jeszcze to.
Co to?
Glejt. Odkąd Redańczycy zajęli deltę Pontaru, ciężko się bez tego dostać na ziemię nowigradzkie. No dobra, a co z Anną? Miałeś znaleźć je obie. Dowiedziałeś się czegoś?
Jeszcze nie, ale mam trop.
No, to na co czekasz?
Aż mi powiesz, co z Ciri, tak jak się umawialiśmy.
No właśnie, no właśnie, no właśnie.
Ach, niech będzie. Słowo się rzekło. Więc kiedy Ciri wydobrzała, wzięliśmy ją na polowanie, żeby sobie trochę konno pojeździła, bo kości miała zastane od leżenia. No, ta twoja dziewczyna to szczęście przynosi. Upolowaliśmy takiego odyńca, że chyba sam król Foltest, gdyby żył, miałby na niego chrapkę. Ciri, chodź, należy ci się potężny kawał.
No, dziewucho, nieźle się spisałaś.
Nieźle, nieźle. <laughs> Ale kto idzie na dzika z mieczem?
Nie miałam łuku ani włóczni, więc został mi miecz.
Aleś nim za to pięknie wywijała. Gdzieżeś się tego nauczyła?
I co, powiedzieć im prawdę, czy... No dobra, w Kaer Morhen.
W Kaer Morhen.
Tam jest szkoła wiedźmińska, ale przecież biorą tylko chłopaków.
No dobra, jestem wyjątkiem.
Dla mnie zrobili wyjątek.
Ta, chcesz powiedzieć, że jesteś wiedźminką?
Nie do końca. Nigdy nie przeszłam wiedźmińskich mutacji. Ale wszystkiego, co umiem, nauczyli mnie tamtejsi wiedźmini.
A na eliksirach też się znasz?
Mniej, ale wiem co nieco.
A bo widzisz, czasem mnie tak w krzyżu strzyka.
Zamknij się, Igrin, nikogo nie obchodzą twoje krzyże. Babę, co umie robić mieczem, to już kiedyś widziałem. Ale konno jeździć to żadna nie potrafi. I nie dziwne, jak kurwa bokiem siedzicie.
Może chcesz się założyć?
Że mnie konno pokonasz? <laughs> Jasne. O, o co?
O tę karą klacz, co stoi w stajni.
No, to trochę kiepsko.
No, już nie chcesz. Tchórzysz? A o co ci chodzi?
Co ci tak mina zrzedła? Tchórzysz przed babą?
Ten koń należy do mnie.
Aha.
Ścigać się samym baronem to będzie zaszczyt.
Oho, chciałbym to zobaczyć.
Ja też! Załatwione. Ale jak wygram, biorę twój miecz.
Stoi.
No to nie pij dziś za dużo, żebyś była w formie. Ruszymy o brzasku.
No, czyli będziemy się ścigać chyba z panem baronem, tak mi się bynajmniej wydaje. No. Piękny króliczek.
Już świta.
Gotowy?
Jak nigdy. Ścigamy się do wieży.
Na koń!
No to na koń.
Dalej, Ciri! Nie przynieś nam wstydu!
Twój miecz zaraz będzie mój!
Teraz jak ja mam jechać? Tak.
Ha! Niedoczekanie!
O, ja mogę tak zjeżdżać z, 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 z tej ścieżki? Kurwa, gdzie ja jadę?
Nie daj się, mała!
A, jak to ja chyba niby... Nie wiem, czy to był skrót w ogóle.
Zależy ci na tej klaczy, co?
Miałam kiedyś podobną!
To chyba nie był dobry skrót.
Szybciej, dziewczyno!
Wygrałem! Jupi, jest!
Wichernie, dziewczyna. Jesteś warta najlepszego konia. Klacz jest twoja.
Super!
Dzięki.
Co to?
Szansa na dogrywkę.
Czy to był gryf?
Wrzasnęła jak oszalała i wszyscy w jednej chwili zapomnieli o zakładzie. Każdy biegł na złamanie karku, żeby tylko skórę ratować.
I? Udało się?
Jednym tak, a innym nie. Ale to, co stało się później... Muszę ci powiedzieć, że wiele w życiu widziałem, ale czegoś takiego jeszcze nigdy.
Ech, znam to spojrzenie.
Szybko się uczysz. Reszty dowiesz się, kiedy znajdziesz moją żonę.
Pracuję nad tym.
Coś bez sukcesów.
No i jak już więcej wiem niż...
Wcześniej nie brałem pod uwagę, że się rozdzielimy. Ale spokojnie, znajdę i Annę.
No właśnie.
Zagramy w gwinta, dobra, bywaj.
Bywaj.
No dobra. Znajdź Tamarę, córkę barona w Oxenfurcie, zbadaj pozostałe wątki śledztwa w Velen, by znaleźć żonę barona. Teraz jechać tu, czy jechać dalej? Coś tu jeszcze znajdę ciekawego może? W sumie ja już tu byłem kiedyś, ale coś tam jest. A, wyjdź. A wow, pustą butelkę znalazłem. Dobra. Do schowka, nie wiem, na razie nie idę. Oj.
Wiedźminie, zaczekaj! Gdy odnajdziesz moją córkę, możesz jej to przekazać?
Co jest?
Szmacianą lalkę?
Aha.
No dobra. Wódka.
Może jakiegoś kmiotka wybatorzymy dla rozrywki?
Chętnie, byle jutro.
Jedziemy!
No teraz tak, nie wiem, czy się udać do Oxenfurtu. Czy potem się udamy do Oxenfurtu.
Mordy, a może by na te potwory zapolować? Cholera by was.
Hmm. Ciekawe, gdzie ta jego żona jest.
No!
Tam już mniej więcej wiemy, co i jak. Tylko trzeba się udać do Oxenfurtu. A nie tutaj.
Dalej, Płotka, dalej!
Tutaj. A daleka ta droga jest tam? Hmm, no trochę jest kawałku. Mapkę by się przydało tak zrobić. Tu ja mam coś takiego, dobra. To użyję szybkiej podróży, bo to za długo będzie. Chociaż stracę krajobrazy trochę, ale dobra. Także lecimy do Oxenfurtu. Gdzie to było? Tutaj to było. A tu nie mam żadnego znacznika. No dobra, to tutaj. Dobra, płotka. Znowu się tam pokaż, nie wiem skąd. Resztę historii nam opowie, jak znajdziemy jego żonę.
Jak cię baronowi przećwiczą na hajem, to taki dówny nie będzie.
Co ty nie chcesz wejść na tego konia? Dobra, lecim.
I to niby ten wiedźmak dziwolo?
A.
Nie, byłoby...
Au.
Blade jest?
Jest, jest, jest.
Papiery niepotrzebne, my z Novigradu są.
Nara.
Z dziada pradziada.
Możesz przejść.
Wojna zastała na... Charakterni, co?
Glejt już miałem wcześniej. No dobrze, wchodzimy do miasta.
Jedź płotka.
Nasza kamienica w Wyzinie handlowej kryta czerwoną dachówką, nie wiesz, czy stoi?
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą, dyfetyzm i dezercję. Niech żyje Radowid.
No i mamy nowy znacznik, brama. Zachodnia, tak.
Ciężko uwierzyć, że Nienke parała się gusłami, taka miła starowinka.
Czarnego kota miała? Miała. Zioła suszyła? Suszyła. A do tego łowcy znaleźli u niej
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą, dyfetyzm i dezercję.
Jest tu też jakaś tablica, widzę. Gdzie ty jesteś?
Białowłosy, widziałeś już, co mam na straganie?
Ej, schowaj ten miecz.
No to jest paragraf, chłopie, odłóż broń. Cyce w południcy większe z ciebie łachmaniarz niż ze mnie. No to jest paragraf, chłopie, odłóż broń.
A drugi, a drugi sobie wyciągnąłem ładnie. Teraz tak, tutaj jakiś kupiec. Ale czy ja mam z nim rozmawiać?
Najlepsze towary po tej stronie Pontaru.
Nie, to nie z nim.
Charakterni, co?
Tutaj nie. Chyba tak.
Szukam Tamary, córki barona z Velen. Twój brat powiedział, że ją tu znajdę.
Wojciech cię przysłał, panie?
A jak inaczej dowiedziałbym się, że tu jest?
Poczekajcie, panie, zaraz ją przyprowadzę.
Cześć, kotek.
Podobno mnie szukasz. Kim jesteś? Mój ojciec cię przysłał?
Miałem sprawdzić, czy żyjesz i masz się dobrze. Jestem Geralt z Rivii.
Czuję się świetnie, Geralcie z Rivii, jak nigdy dotąd w moim parszywym życiu. A skoro już to sprawdziłeś, to żegnaj.
Zaczekaj.
Nie mamy o czym rozmawiać.
Mm, dobra, takie.
Masz prawo być zła na ojca, ale on martwi się o ciebie.
No właśnie.
Mam prawo? O, dziękuję bardzo. Jak dobrze zyskać aprobatę najemnika. A mój ojciec martwi się wyłącznie o to, czy ma się czym uchlać.
Na pewno nie jest święty, ale jednak zmobilizował całą okolicę do poszukiwań. Wydaje mi się, że nie ma dla niego w tej chwili ważniejszej rzeczy niż odnalezienie ciebie i matki, a trochę znam się na ludziach.
Szkoda, że wcześniej się tak o nas nie troszczył. Szczególnie o mamę.
Popełnił błąd i jest tego świadomy. Nie usprawiedliwiam go, mówię tylko, że chyba dotarło do niego, co zrobił i że zależy mu na was.
Wspaniale. Przyjęłam do wiadomości. Przyjechałeś tu po to, żeby mi to powiedzieć?
No tak na to wychodziło, że chciałem ci to powiedzieć, ale to mnie jeszcze interesuje.
Wojciech twierdzi, że twoja matka miała na rękach dziwne znaki i że jakaś bestia porwała ją w las, to prawda?
Jechaliśmy w stronę rzeki. Nagle mama krzyknęła. Skuliła się, o mało nie spadła z konia. Podjechałam bliżej. Zobaczyłam, że coś się dzieje z jej rękami, jakby płonęły. I wtedy z lasu wyskoczyło to stworzenie.
Jakie?
Nie wiem, co to było, ale ryknęło tak, że krew poszła mi z nosa. Widziałam, jak przewraca drzewa. W życiu się tak nie bałam. To, to coś chwyciło mamę i zniknęło w lesie. Chciałam zawrócić i jechać za nimi, ale konie poniosły. Teraz nie wiem nawet, czy ona żyje.
Ja też tego jeszcze nie wiem, bo próbuję się właśnie dowiedzieć. <clears throat> Dlaczego twoja matka poroniła właśnie?
Nie chcę być wścibski, ale wiem, że twoja matka poroniła.
Przez niego. Popchnął ją. Padła. Wtedy się zaczęło. Byłyśmy same, znikąd pomocy, wszędzie krew. Najgorsza noc mojego życia.
Współczuję. Na pewno obie ciężko to zniosłyście.
Mama była w szoku. Maja czuła, że dobrze się stało, że nie chciała tego dziecka. Musiała mieć wysoką gorączkę, cały czas traciła krew.
Nie chciała dziecka?
Nie. Mówiła, że prędzej rozpruje sobie brzuch, niż urodzi dziecko z jego nasienia.
<laughs> Co zamierzasz?
Co zamierzasz?
Odnajdę mamę.
Wiesz, że to może nie być takie proste.
No właśnie.
Bez obaw. Nie jestem na tyle szalona, by myśleć, że dam radę sama. Ale mam nowych przyjaciół. Nowych, potężnych przyjaciół. Oni mi pomogą.
Kogo? Hmm.
Co to za nowi przyjaciele, jeśli to oczywiście nie tajemnica?
Nie, to żadna tajemnica. Za pośrednictwem Kościoła Wiecznego Ognia udało mi się dotrzeć do łowców czarownic. To prawi i odważni ludzie. Na pewno mi pomogą.
To stąd te lichtarze w twoim pokoju. Czyli postanowiłaś zawierzyć wiecznemu ogniowi.
Kiedy żar płomieni Wiecznego Ognia raz rozpali serce, do końca życia prowadzi człowieka ścieżką prawdy i dodaje mu sił. Życzę ci, żebyś dostąpił kiedyś tego zaszczytu.
Dzięki. Gdy byłem mały, uczono mnie, żeby nie bawić się ogniem, bo łatwo można się sparzyć.
No dobra, a co z twoim ojcem?
A co z twoim ojcem?
On mnie nie obchodzi. Nie wrócę do niego. To zamknięty rozdział mojego życia.
Mhm.
Proszę, proszę, Wiedźmin. Nie sądziłem, że baron posunie się do tego, żeby wynająć zabójcę potworów. Choć podobno jesteście świetnymi tropicielami.
Kim ty jesteś, ziomek?
Cieszę się, że wiesz, kim jestem, ale sam dalej się nie przedstawiłeś.
Graden, łowca czarownic w służbie jego królewskiej mości Radowida z Redanii. Musiałeś o nas słyszeć.
Obiło mi się o uszy.
Jeśli krwawy baron przysłał cię po córkę, lepiej od razu pogódź się z tym, że tym razem nie wypełnisz zlecenia.
Dzięki za troskę, ale nie musisz się martwić o moje zlecenia. A co do Tamary, sama zdecyduje, co zrobi.
Hmm. Hmm. To szlachetne z twojej strony zrezygnować z zapłaty dla dobra człowieka. Łowcy i Kościół Wiecznego Ognia są ci wdzięczni. Hmm. A swoją drogą to ciekawe, że baron wynajął właśnie Wiedźmina do szukania córki.
Hmm, dziękuję. Hmm, dokąd ją
Dokąd jedziecie?
Tamara musi odpocząć.
zabierasz?
Wiele ostatnio przeszła. Kiedy ciepło Wiecznego Ognia odbuduje jej siłę, zajmiemy się poszukiwaniami jej matki.
Zanim wyruszycie, twój ojciec prosił, żeby ci to przekazać.
Klara? Ojciec kazał mi ją przywieźć? Śmieszne. Myślał, że tym mnie przekupi. Powiedz mu, że zniszczonego dzieciństwa nie da się odbudować jednym gestem. Żegnaj, Wiedźminie. Mimo wszystko dzięki, że dałeś mi wybór i nie zmuszałeś, żebym wróciła do tego tyrana.
No dobra.
A ja mam nadzieję, że zrozumiałaś, w co się pakujesz. Bywaj, powodzenia.
Hmm, nowy wpis postaci. Graden. Dobra, otrzymaliśmy jakieś punkciki. A czy coś my tutaj jeszcze znajdziemy ciekawego? Dobra, to weźmiemy. Zrób to sam. Coś tu jeszcze jest ciekawego ogólnie, tak? Tam coś jest. Truskawki. Tu mamy jakiś list pewnie. Tajemniczy list. To weźmiemy. Fajka przeczytamy od razu. Wszystko już przygotowane. Czekamy tylko na ciebie. Kiedy odpowiedziemy, bla, bla, dobra. Ja strasznie nie lubię czytać tych listów, ale czasami chyba będę musiał. Wpieprzę się na stół. Tu jest, można wejść? Nie, zamknięte. A tam do góry? Coś tam można wziąć? Zajumać? O, jakiś kwiat. A, to te to ja znajdę na polach. Coś więcej? Można tu wejść? Butelka wody. Suszony owoc. No nie ma tutaj za ciekawych rzeczy. No chociaż to. Coś więcej. Same książki, kurde.
Dobra, idę stąd, bo samych książek nie będę zbierał. No nic. Jakby nie było, odnaleźliśmy Tamarę.
Wiesz, że w mieście są łowcy czarownic?
Tamara nie jest zadowolona, żeby wrócić do ojca. Nie jest zadowolona w ogóle chyba, że przyszłem, że ojciec w ogóle ją szuka.
A skąd tu taki oryginał?
Sama chce odnaleźć matkę z pomocą przyjaciół, jak ona to powiedziała, z tym całym wiecznym ogniem. No więc porozmawiaj z baronem o Tamarze.
Niech żyje Radowid.
Zbadaj pozostałe wątki śledztwa w Velen, żeby znaleźć żonę barona. To już zrobimy w kolejnym odcineczku. O, grę mi przycięło. O, jak super. No dobra, także to zrobimy w kolejnym odcineczku. Ja dziękuję wam za oglądanie. Płotka, chodź się pożegnamy. Także żegnamy się, ja i Płotka, bardzo serdecznie. Zapraszam do kolejnego odcineczka i do poprzednich odcineczków. Zawsze możesz zostawić łapkę w górę, w dół, subskrypcję, jeżeli tam ci się podoba moje biadolenie i gadanie na co ty konia się przestraszyłeś. Dobra, na razie trzymamy się, do widzenia, cześć. Ale Płotka kurwa sobie zaparkowała.